Przyroda nieustannie nas zachwyca i zaskakuje. Jednym ze sposobów zatrzymania tych obrazów jest nasza pamięć i fotografia. Poranna mgła, krople rosy czy spłoszony wzrok jelenia, który spotkał się z obiektywem, to świadectwo niepowtarzalności piękna natury. Takie sekundy uchwycone w kadrze wymagają odpowiedniej oprawy. Mamy na to pomysł. Stwórz swój autorski fotoalbum w serwisie z foto kropka p l. Wejdź na stronę w w w kropka z foto kropka p l, pobierz i zainstaluj darmowy program ZFoto Creator, który pozwoli stworzyć Twój niepowtarzalny autorski projekt. Do dyspozycji cała paleta bezpłatnych szablonów tematycznych. Podgląd wszystkich wzorów znajdziesz na stronie z foto kropka p l w zakładce Inspiracje. Zdecyduj, jaką oprawę i format posiadać ma Twój album. Do wyboru cztery rodzaje opraw i cztery formaty. Z zfoto kropka p l zaprojektujesz także kalendarz, fotobajkę, całoroczny funkcjonalny terminarz, fotofliper biurkowy czy kartkę świąteczną. Przez cały proces przeprowadzą Ciebie nasze filmy instruktażowe, które pokazują, jak zainstalować program, stworzyć projekt czy złożyć zamówienie. Chcesz podzielić się swoim projektem ze znajomymi? Nic prostszego. Umożliwia to panel klienta. Wyślij zaproszenie mailem i wspólnie cieszcie się zatrzymanymi chwilami w albumach z foto kropka p l. Nasze produkty to niesamowita pamiątka na lata, która będzie cieszyć nie tylko wspomnieniami zapisanymi na fotografiach, ale również precyzją wykonania.